Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Serdecznie witamy wszystkich Państwa w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. Witamy Was w święto Świętej Rodziny. Czytania na, na to święto, na tę uroczystość mówią nam o ofiarowaniu Chrystusa w świątyni, ale jednocześnie pierwsze i drugie czytanie mówi o nadzwyczajnym wydarzeniu, bo z tego, który już był w podeszłym wieku, czyli z Abrahama i równie podeszłej wieku Sary, narodził się Izaak, a więc również dziecię, które Pan Bóg podarował rodzinie Abrahama. I właśnie z tego Abrahama, jak słyszymy, zrodziło się potomstwo liczniejsze niż gwiazdy na niebie i piasek morski. Dlatego spróbujmy przyjrzeć się tym wydarzeniom nadzwyczajnym, bo to przecież również historia naszego odkupienia. I na ten temat będą rozmawiać
Anna Harmata.
Ksiądz Maciej Galle.
i Roman Harmata. Ofiarowanie Jezusa w świątyni, czyli spotkanie z prorokiem Symeonem i prorokinią Anną, to wielki znak w życiu Kościoła, ale jednocześnie i dla nas znak, bo Chrystus od tego ofiarowania rozpoczyna właściwie dla nas dawanie znaków, że On przynależy do tego miejsca, że to jest miejsce, w którym rozpoczyna się Jego misja. Jednocześnie wypełniają się proroctwa, które były zapowiedzią Jego mesjańskiej później działalności. Popatrzmy na te wydarzenia i połączmy te czytania w jakąś całość, bo i Abraham tutaj w dwóch czytaniach, i Jezus w jakiś sposób pokazują nam tę myśl Bożą.
Abraham to jest w ogóle taka przeciekawa w ogóle postać. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o Stary Testament, to jeden z takich moich ulubionych charakterów. Nie pominając, że to nasz ojciec w wierze, w porządku wiary. O Abrahamie mówi się, że to jest człowiek, który uwierzył wbrew nadziei. Cudowne określenie, szczególnie wydaje mi się na dzisiejsze czasy, gdzie wielu ludzi tak bardzo jakby doświadcza beznadziei, czegoś kompletnie odwrotnego. Nawet w kościele jakieś takie ogromne zamieszanie, perturbacje. Jeśli nawet a, mówimy tylko choćby o aspekcie życia rodzinnego, rodzinnej, naturalnej, prawda? Gdzieś jakieś podważane te kwestie na różnych źródłach. Wydaje mi się, że bardziej przez ośrodki medialne, a, aniżeli przez sam Kościół. Ale właśnie próba jakiegoś, próba jakiegoś zamieszania, wprowadzenia właśnie jakiegoś zamętu, zwątpienia, beznadziei. I Abraham to jest właśnie przeciekawa postać trwania w wierze, ale w wierze, która niekoniecznie musi się odbywać na moich zasadach, czy, czy realizować się według moich oczekiwań, ale raczej według Bożych. I to jest przeciekawe, że wytrwałość w wierze ma kolosalne znaczenie. Wydaje mi się, że dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek to jest takie przesłanie dla nas również w to święto Świętej Rodziny, biorąc pod uwagę te wszystkie postaci, zaczynamy od Abrahama. Jedno wielkie wezwanie. Człowieku, Przestań, że się lękać, narzekać. Wytrwaj w wierze. Ile razy Pan Jezus powtarzał? Wytrwajcie w mojej miłości. Ile razy mówił, przez wytrwałość ocalicie wasze dusze. Przez wytrwałość ocalicie wasze dusze. Przez wierność. Abraham na spełnienie największego swojego pragnienia czekał dwadzieścia pięć lat. Warto było? Warto było. A ile razy my, niecierpliwieni, nie otrzymaliśmy tego, cośmy prosili, już tupiemy nóżkami, już się obrażamy, już opuszczamy kościół, już jeden przeciw drugiemu wyskakujemy, teorie, jakie tylko wyciągamy z rękawa, byle usprawiedliwić co? Właśnie brak wiary. Brak wiary, brak determinacji. Tu jest pies pogrzebany. Brak determinacji. Żeśmy zaufali Bogu bardziej niż sobie samym. Cudownie tu przychodzi nam z pomocą drugie czytanie. Idziemy tak sobie po kolei. Drugie czytanie z listu do Hebrajczyków. Zauważcie, wydaje się, że u kresu życia tego bezdzietnego człowieka, Abrahama, list do Hebrajczyków podejmuje to pierwsze czytanie jakby w naturalny sposób. Gdy po ludzku on już osiągnął to, co jest najważniejsze, czyli bogactwo i wiek, że wszystko powinno się stabilizować. Mówiłem kiedyś na jednym z kazań o tak zwanej diabelskiej stabilizacji, żebyśmy uważali na to w naszym życiu. Diabelska stabilizacja, jeśli chodzi o życie wiary. I u Abrahama, kiedy powinno się wszystko ustabilizować, jeśli nie skończyć w ogóle, przecież już wiek podeszły, już wszystko, no to proszę bardzo, co robi Pan Bóg. I zauważmy, że to ludzka perspektywa patrzenia na życie versus Boża. Z tym my tu mamy dzisiaj do czynienia, w to święto. Ja bym jakbym mógł sfokusować, że tak powiem, tę celebrację życia świętej rodziny, to, to bym właśnie postawił taki kontrast. Z jednej strony mamy ludzkie patrzenie na rzeczywistość, a z drugiej strony mamy patrzenie Boże. Jak widzi człowiek ze swojej perspektywy, jak widzi Bóg. Jakże inaczej. Bo tam, gdzie nam się wydaje, że już nastąpił koniec, <laughs> to tak dopiero, tak naprawdę Pan Bóg mówi dopiero o początku drogi. Ile razy my dzisiaj też w naszym myśleniu, to już koniec. Koniec Kościoła, koniec świata, koniec, wszystko stanęło na głowie, do góry nogami, poobracało się, co tam ci biskupi wyprawiają, co wyprawia ten papież, co się dzieje w ogóle, co ci rządzący. Nam się wydaje koniec. Pan Bóg się śmieje. Dla mnie to jest dopiero początek. Dlaczego my nie potrafimy zawierzyć Bogu? Dlaczego my szarpiemy włosy z głowy, wyrywamy je sobie? Dlaczego chodzimy z posępnymi minami, głowami spuszczonymi na dół? Tam, gdzie po ludzku nastąpił koniec, Bóg dopiero mówi o początku drogi. Tam, gdzie pojawia się niemoc, gdzie zabrakło naturalnych sił, Bóg manifestuje swoją potęgę. Idziemy dalej. Tam, gdzie przychodzi śmierć, Bóg wskrzesza życie. A tam, gdzie pojawia się grzech, obficie rozlewa się łaska. Obficie rozlewa się łaska. Dlatego mi się wydaje, że trzeba nam się zgodzić, że to wszystko, o czym my tu mówimy, jest mało logiczne z perspektywy ziemi, nie?
Kompletnie. Albo nielogiczne. Ale zauważcie, nasze kalkulacje, nasz racjonalizm mogą nas zgubić. Uważajmy. To nas może zgubić, bo co one robią, te nasze ludzkie kalkulacje, ten, to racjonalne myślenie w kategoriach tu i teraz. One odbierają Bożą perspektywę patrzenia na życie. A zapamiętajmy sobie jedno, że w tej Bożej perspektywie nie ma rzeczy niemożliwych. Nie ma. Więc jeżeli coś się dzieje, to się dzieje z dopustu Bożego. Bo Bóg chce poprowadzić ludzi do większego dobra. Chce większe dobro z tego wyprowadzić. On zawsze działa dla i za człowiekiem, a nigdy przeciw. Więc miejmy, moi drodzy, tę świadomość też patrząc na życie tej świętej rodziny. Dzisiejsza niedziela, idziemy do Ewangelii, ona nam ten obraz ukazuje. To, co Roman rozpoczął. Jezus, Maryja, Józef. Taki porządek. On jest w centrum, nie? On jest pierwszy. On jest najważniejszy. Oni mu poświęcają całe życie. I zauważcie, to nie jest obraz sielankowy. Podobnie jak Abraham, podobnie jak te nasze sytuacje. To nie jest obraz sielankowy. Ale co? Perspektywa Boża tam dominuje. Nie ludzkie kalkulacje, bo gdyby były ludzkie kalkulacje, Maryja nie powiedziałaby fiat, Józef na pewno by nie poszedł w decyzję, że oddali małżonkę, winę weźmie na siebie. Oni patrzyli z perspektywy Bożej. Może spojrzyjmy na tą rodzinę w takich trzech płaszczyznach, ja bym zaproponował. Pierwsza to jest realizm ich życia, bo my często widzimy ich jako takich bohaterów odrealnionych. Szczególnie w ikonografii, czy gdzieś to jest jakby taka właśnie sielankowy obraz. Osiołka, Maryja boczkiem tak sobie siedzi, Józef prowadzi osiołka, piękne szaty, jest wszystko ładnie. Tymczasem nie było tak pięknie i nie było tak ładnie.
Ozłocone.
Dokładnie. Józef elegancko, broda przystrzyżona, włos zaczesany, ludzie kochani, tak nie było. Owszem, dbali o siebie, nie mówimy tego, ale to jest obraz życia wzięty. Ludzi, którzy zmagają się z rzeczywistością, czyli pierwsza, zobaczcie, realizm ich życia, pierwsza płaszczyzna. Młodzi małżonkowie, brutalnie doświadczeni cierpieniem od samego początku. Brutalnie, nie oszczędzeni, doświadczeni cierpieniem, doświadczeni biedą, doświadczeni prześladowaniem. Przecież oni muszą uciekać z własnego kraju. Druga płaszczyzna to jest właśnie to, cośmy już mówili. Wierność, jaką oni zadeklarowali Bogu na progu swojego powołania. Myślę, że dzisiaj każda rodzina, każde małżeństwo niech sobie te słowa weźmie do serca i rozezna swoje życie na tej drugiej płaszczyźnie. Wierność, jaką zadeklarowali Bogu na progu swojego powołania. Ja ciebie biorę za żonę, ja ciebie biorę za męża.
W zdrowiu, w chorobie, w dobrym, w złym, do końca, aż nas śmierć nie rozdzieli. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący w Trójcy Świętej, jedyny wszyscy święci. Bóg wzięty na świadka, bo kapłan błogosławi przysiędze małżeńskiej, w imieniu Kościoła przyjmuje. I błogosławię, mówi, i co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Czy jesteś wierny, jak święta rodzina, zadeklarowanym Bogu przyrzeczeniom na początku swojego powołania? Przypominaj sobie, szczególnie w czasie kryzysu, przypominaj sobie o tych deklaracjach, któreś wobec Boga składał, składała Jemu, a On tobie. Wreszcie trzecia sprawa, trzecia płaszczyzna, kluczowa sprawa. To jest czułość i miłość wobec Jezusa, najważniejszej osoby w ich życiu. Czułość, delikatność, miłość wobec Jezusa, którego Bóg powierzył ich opiece. Szczególnie pomyślmy o Józefie. To nie jest jego dziecko, to jest adoptowany syn. To jest ojczym po ludzku, nie? Ale mówi się inaczej też, nie? Że to jest ojciec w porządku łaski. Ta cudowna, cudowna jego delikatność, cudowna jego miłość wobec Jezusa, ale i Maryi, którego Bóg właśnie powierzył ich opiece. I to wszystko wzywa nas dzisiaj, myślę sobie, do, jeszcze raz, to cośmy, od czegośmy też zaczęli, do wierności Bogu, sobie nawzajem, złożonym przyrzeczeniom, przysięgom i też wysiłku, bo to jakby naturalnie za tym idzie, wysiłku w budowaniu dobrych i świętych rodzin. Rodzin, które są silne wiarą, mocą wiary, modlitwy. Nie na darmo mówimy, rodzina, która modli się razem, ostoi się razem. Jaka to jest rodzina? To jest rodzina silna obecnością Jezusa, który jest w ich centrum. Nie pieniądz, nie wakacje, nie dobra materialne, nie żadne inne przyjemności, ale w centrum tej rodziny jest Jezus, tak jak był w centrum świętej rodziny. Jeżeli my będziemy Jemu okazywać jako rodzice, małżonkowie, prawda, i tak dalej, i tak dalej, czułość, delikatność, miłość, dzieci to będą widziały od nas, jako od rodziców, od księży, od kapłanów. Nie ma mowy, nie ma mowy, żeby taka wspólnota nie przetrwała. Dlatego pamiętajmy, dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Nie bójmy się stawiać pytań, stawiajmy pytania, jakie my tworzymy rodziny, jakie my tworzymy relacje. Niech każdy, niech każdy sobie odpowiada. Jakie my tworzymy relacje, jakie rodziny. Kogo widzą w nas ludzie? Znowu malkontentów, pesymistów, plotkarzy. Kogo? A może jest całkiem odwrotnie. Może jesteśmy dla innych znakiem właśnie nadziei. Może jesteśmy znakiem poczucia humoru, może życzliwości, może czułości, może dobroci, może ofiarności. Ja zrezygnuję z siebie dla dobra tego drugiego człowieka. Więc ja myślę sobie tak, jest nas zapewne wszystkiego po trochu, ale najważniejsze jest to, czy postrzega się nas jako ludzi Boga. To mi taka myśl tutaj przychodzi, bo jest taki piękny film właśnie o trapistach z Algierii, zamordowanych przez muzułmanów i ten film właśnie nosi tytuł Ludzie Boga.
Oni żyli, ci trapiści żyli we wspólnocie muzułmańskiej. To była całkowicie muzułmańska wioska. Zresztą taki jest charyzmat też trapistów. Iść w miejsca, które są najbardziej pustynne, jeśli chodzi o wiarę chrześcijańską, katolicką, gdzie nie ma w ogóle jakby katolicyzmu albo on umarł. I oni tam po prostu z nimi żyją we wspólnocie. Oni nie ewangelizują w sensie jakiegoś prozelitizmu, nic. Jest jeden ojciec Łukasz, który jest lekarzem, pomaga, kolejki tych muzułmanów, całych rodzin przychodzą, on za darmo ich leczy, i leki, i tak dalej, i tak dalej. Ci ludzie widzą w nich Boga. Muzułmanie widzą w katolickich mnichach ludzi Boga. Mówi, nie odchodźcie stąd, bo wy jesteście tym drzewem, na którym my jako ptaki możemy przysiąść. Wy odejdziecie, my nie mamy gdzie odpocząć. I widzicie, ja myślę, że tu się buduje, na takim poziomie buduje się dialog religijny, międzyreligijny, w ogóle międzyludzki. Od tego zacznijmy. My możemy się potężnie różnić, ale nawet taki człowiek niedowiarek, agnostyk, ateista, jakkolwiek, czy on widzi we mnie człowieka Boga? Bo jak on widzi we mnie człowieka Boga, to moi drodzy, swoją postawą ja go nawrócę. Ja nie muszę mu nic głosić. On sam się zastanowi, co jest w tym człowieku, czego nie ma we mnie. Dlaczego on się tak zachowuje? Jak nas postrzegają? Czy nas postrzegają jako ludzi Boga? Czy widzą w nas Jego przyjaciół? Przyjaciół, którzy są wierni niezależnie od tego, co przeżywają i w jakim są stanie. Więc może miejmy odwagę przyznawać się do Boga, do tego, że Go kochamy, coraz więcej to róbmy. Szczególnie dziś w przestrzeni publicznej. Miejmy odwagę mówić, że my chcemy z Nim być, że chcemy z Nim iść przez życie, wchodzić w relacje. Do tego, tego zacząłem, to może ten wywód tak zamknę, że w tych naszych zaciemnionych czasach, nazwijmy to tak, w których co rusz jakieś głosy się podejmuje uciszenia Boga, zamilczenia Jego praw, gdzie co trochę właśnie to ludzkie ego, to co mnie się należy, o co ja walczę, dochodzi do głosu. To wydaje mi się, że właśnie taka nasza wierna, wytrwała modlitwa i tym samym, co za tym idzie, bo to musi być konsekwencja, nie można się tylko modlić dla samej modlitwy. Ale właśnie ta wytrwałość, wierność na modlitwie później przeradza się w dzielenie doświadczeniem wiary z innymi. I to, wydaje mi się, dla wielu może być dzisiaj, moi drodzy, taką jedyną szansą w ogóle na usłyszenie o Bogu. I to o Bogu, który po prostu jest dobry, bo my od tego pryncypium musimy wyjść. Innego Boga my nie możemy głosić, bo my innego nie znamy. Bóg, który jest dobry, który nie chce nieszczęścia człowieka, ale jego szczęścia. A on odzyska to szczęście, kiedy pozna prawdę. Kiedy tę prawdę o sobie samym, o świecie przyjmie do swojego serca i według prawdy zacznie żyć.
I te słowa słyszymy w psalmie. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Tak jak Pan Bóg z miłości to przymierze zawarł między człowiekiem a nim samym, bo chce nam błogosławić. Jeżeli byśmy chcieli odsunąć Pana Boga, to jednocześnie chcielibyśmy na swoje nieszczęście odsunąć błogosławieństwo, które płynie od Boga dla nas. Także nie można tego czynić, ponieważ Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu i chce nam nieustannie błogosławić, tylko rzecz w tym, żebyśmy przyszli po to błogosławieństwo, aby go odebrać, ponieważ Bóg jest wierny. Czytamy i słyszeliśmy o Abrahamie, który do końca jego wiara została wystawiona na próbę, Czy się okaże wiernym? Tak, okazał się wiernym. I tak samo jest to słowo do nas skierowane. Tak jak Pan Jezus mówi do siostry Faustyny w dzienniczku, nawrócenie i wytrwanie jest dziełem mojego miłosierdzia.
Mhm.
Jest to właśnie łaska Boża, którą jesteśmy obdarzeni. Że to wytrwanie i nawrócenie, trwanie przy Panu Bogu jest Jego dziełem, to jest to Jego błogosławieństwo.
No i dla nas wszystkich jest to jednocześnie piękna nauka, bo te czytania mówią nam wyraźnie, że dla Boga nie ma nic niemożliwego, że w każdym położeniu, w każdej chwili można zacząć od nowa, że łaska Boża nigdy nie wycofuje się z naszego życia. Tylko od nas zależy, czy będziemy mieć wytrwałość i jednocześnie odwagę, aby podjąć ten krok w imię Boże. No i oczywiście, aby to zacząć w jakikolwiek sposób, uczymy się od Maryi i Józefa. Trzeba rozpocząć od modlitwy, trzeba rozpocząć od ofiarowania naszych decyzji, tak jak oni ofiarowali Jezusa w świątyni, bo nasze wszystkie kolejne działania, czy nasz duchowy rozwój ma prowadzić nas właśnie do tego centrum, którym, którym jest sam Chrystus. I jednocześnie widzimy, odbywa się to w świątyni, czyli w miejscu, które Pan Bóg ustanowił, aby najważniejsze dzieła rozważyć, przemodlić, podjąć i tam rozpoczynać. Także uczmy się z tych wszystkich czytań.
I uczymy się też właśnie nadziei, że nie ma sytuacji nie do rozwiązania. I tak jak to jest święto rodziny, w rodzinie przychodzą różne trudne sytuacje, radosne i trudne. Także w tych, szczególnie tych trudniejszych, nie można zapominać, że Bóg jest wierny, że Bóg nas nigdy nie opuści, że Bóg nam chce błogosławić. Moc, aby iść do przodu, aby uwierzyć, nie poddać się, po prostu być przy Panu Bogu, przy Jego miłości.
Niech zatem podsumowaniem będą słowa modlitwy kolekty z dzisiejszej mszy na święto Świętej Rodziny Jezusa, Maryi i Józefa. Boże, Ty w Świętej Rodzinie dałeś nam wzór życia. Spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością naśladowali w naszych rodzinach jej cnoty i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Amen.
Amen. Moi drodzy, stając na progu Starego i Nowego Roku, życzymy Wam też wszystkiego, co najpiękniejsze od nowonarodzonego Pana w tym nowym Jego roku. Pamiętajmy, Jego roku, roku pańskim dwa tysiące dwudziestym czwartym. Nie bójmy się, ale trwajmy w Jego miłości. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.